Siemano ludziska, z tej strony Hypocricide, a to jest kolejny odcinek ze Star Wars Jedi Upadły Zakon. Eee, w poprzednim odcinku walczyliśmy z tym dziwnym, śmiesznym ptako nietoperzem, nie pamiętam jego nazwy, i zdobyliśmy rękawiczki do wspinania się. I zastanawiam się nad, nad nową umiejętnością, o ile mogę ją sobie sprawić. Większego zdrowia już, więcej zdrowia już nie dostanę. Niestety więcej też systemów nie mogę dostać. Ok. I pójdę teraz w ostateczne zestrojenie z mocą, żeby mieć więcej mocy. A ja, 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 ja miałem jeszcze odpocząć, bo jak widzicie tutaj mam całkiem mało życia. Okej, odpocznięte. I idziemy dalej. Lecimy z koksem. Będziemy się wspinać. Mogę to otworzyć, czy... Nie mogę. No, trudno, nic się nie dzieje. Po prostu zajmiemy się wspinaniem tutaj. Pa, jak zapierdala. O fuck! Watch him rollin', watch him go, watch him rollin', watch him go. Nie widzę nic. Zupełnie. Jak ja miałem w ogóle czegokolwiek uniknąć? <laughs> Powiedzcie mi. Dathomira to jest z godziny na godzinę coraz większy bullshit, naprawdę. Okej. Jeszcze raz. Jakaś interakcja? Aha. Okej. Dobra. I szybko, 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 szybko. Lecim na Szczecin. Eee... No, do góry. Co to miało być? Ej, no bez przesady. Go nawet nie dotknął. Ech.
Wcześniej zbierał takie wciry, a ten go ledwo dziobem musnął i już... Aaaa! Dobra. No... Powiedzcie mi, w, w, czym mam się nie dać trafić? Tym, co spada? Czy tym, żeby po prostu nie dotarł do, do mnie? Bo tego oczywiście gra mi postanowiła nie wytłumaczyć. Dobra, teraz nie będę unikać czegokolwiek, tylko będę szedł. Znaczy, no, wspinał się. Nie zważając na to, co mi spada na głowę, czy co nie spada. Aha, czyli to w ogóle mi nie robi krzywdy. Dobrze, kurwa, wiedzieć. Co to było? Puść mnie. Puść go! Puść ją! Ale leci. Okej, mam na niego spaść, tak? E, lewy trigger. Kurde, nie trafiłem. <laughs> Zapominałem, który to jest lewy trigger. Ej. Dobrze, że tutaj akurat nie ma takich głupich tych śmierci. Never ending story. No stary. <laughs> Nie trafiłem. Znowu nie trafiłem. Dobra, chyba muszę troszkę przyspieszyć przed nim. Znów pomyliłem lewy trigger z prawym. No, brawo ja. Udało się. On sam się bije. Debil.
Mam tu flashbacki do Jagged Alliance dwa i pół. Już wiesz. Dajesz. Skaczemy. Ej, znacie ten żart o tym psie, który yy, mówił i gościa namówił na na loterię i przegrał wszystko? Bo zaufał temu psu tylko dlatego, że gadał? <laughs> Mniej więcej coś takiego. To, tak, tak to wyglądało. Damn, boy. Żeś zdewastował to miejsce. Ech, dobra. Oczywiście wdupiliśmy się znowu na dół, tak? Dobrze widzę? Widzę doskonale. Się znowu wpierdoliliśmy. No nieważne. Eee, moment. Górą, tak? Aha. Czy mogę teraz po prostu sobie tutaj wejść? Um, gra mi mówi, że mogę przejść sobie tamtędy. A tak, bo tutaj jest ten... Jest ten porost. Okej. A na górze coś może jest? Chyba nie. Chyba nic nie ma. Okej. We mnie będziecie strzelać? Wy mnie jeszcze nawet nie widzicie.
Dobra. Bo nie ma innego wyjścia. Poza tym, że tamci do mnie strzelają. Czy ja w ogóle powiedziałem to zdanie gramatycznie? Nie wiem co... Nie wiem co w ogóle gadać. Uhu, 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 tam ci co, pozabijani czy jak? Co to ma być? Nie trafiłeś mnie nawet. No leczenie, leczenie! To było brutalne. Czy ja mam jak tam wejść na górę? I guess not. Uh, no ale... Moment. Jakoś oni tam na górę muszą wejść. Boy. Mhm, dobra, okej, już, już widzę. E, ch, ch, moment, co, co to miało być? Dobra. Aha! Okej, nie, nie zaznaczyło mi się tamto na, na niebiesko, jak mogłem użyć mocy. No. No strzelaj. Strzelaj do Polaka. <laughs> Na pewno się nie spodziewali. Schodzimy. Grzecznie. Po cichu. Ninja style. Eee... Okej. Aha, dobra, to jest ten most, który rozwaliliśmy.
<laughs> Tak, ten wycinacz był spoko. Dobra. Um, tędy nie przejdę. Tam jest być może coś. O, ładnie. Czyli tak tutaj mamy echo. Brat Wiskoza? Vagabunda. Ale lepiej się tego nie dało nazwać, co nie? Założę się, że po angielsku to się po prostu nazywało Vagabond. A co tu mamy? Dolowit. Nic mi to nie mówi. Pewnie jakaś kolejna wariacja na temat niebieskiego, czy tam zielonego, czy czarnego, czy żółtego, czy jakiegokolwiek innego koloru. Dobra. Okay, czyli wchodzimy po prostu sobie na górę. Okej. Coś tu mamy. O, dobra, super, punkt do medytacji. Okej, nie mamy, nie mamy nic, co możemy wydać. Ja też chyba nie za bardzo mam potrzebę odpoczynku. Po prostu tędy, tak? Tak, tak o. Robimy hop, hop, hop. A potem hop, hop, hop. Lądujemy gdzie, gdzie, gdzie? Co, mam na niego skoczyć? No to wygląda. Tam widzę kolejnego. Już jeden, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ech. To było głupie, naprawdę bardzo głupie, bo myślałem, że doskoczę sobie sam. Nie chcę cię złamać, chcę cię zabić. No. Chyba twojej starej. Twoja porażka jest moim zwycięstwem. Już nie wiem, co robię. Okej, dobra. To, to był błąd. Dobrze, że mamy zapis blisko. Będziemy mogli się zastanowić nad tym, w którym miejscu lepiej wylądować taktycznie. Co nie? Tak myślę. Hmm. Dobra. Tu jest jeden. Mogę mu złożyć wizytę na plecach. Chyba będzie najlepsze, bo to jest wojownik, a oni są strasznie mocni. Okej, czyli już wszyscy wiedzą, co się dzieje. Ej! Super.
Ej, no to jest, to jest, to jest nie fair. Nic w tej grze jest fair. Naprawdę. No, strzelaj. Strzelaj. Strzelaj do Polaka. No, wiem, że mnie widzisz. Dobra, no, strzelaj. Nie będziesz znowu strzelać? Naprawdę no fun z wami. Straszny. Ja chcę tylko podbijać. No, dajesz. Patrz, tu jestem. Aha, nie trafił nawet do... Trudno. Chodź tu. Chodź tu. Coś mówisz o staraniu się, tak? No. Dajesz? Strzelasz? No, patrz, tu jestem. Hop, hyc. No strzelże, kurwa. Okej, tutaj są sami łucznicy. Z tego co widzę. Lecz mnie. Dobra. Okej, z tym sobie już poradziłem. Teraz tylko pan... Pan pajączek i teraz ty.
No. Koniec. Wymordowałem wszystkich. Kobiet i dzieci nie, bo dzieci tu nie było. Kobiet też. W sumie. <laughs> Ehm... Powiedz mi, do czego to służy? Mogę tam sobie wskoczyć z tego? Gdzieś? Chyba mogę. Chodź tu. No, tak myślałem. O. Otwieraj. Oczywiście. Nowe malowanie, no fajnie, fajnie. To było... To nie to, że ja chciałem cię łamać jakkolwiek, wiesz? Atakujesz mnie, to się bronię, no stary. Myślałem, że to jest oczywiste. Strzelisz znowu? Mówię wam A I tutaj. Co tu mamy? Hmm. Niech zgadnę, że ten intruz to pewnie był ten gościu, którego spotkaliśmy parę odcinków temu. Bo raczej, jak mówiłem, tutaj trzeba byłoby dostać się statkiem, nie? Trzeba mieć jakiś, jakiś means of transportation. A on wyglądał na takiego absolutnie wędrowca. Raczej na piechotę tutaj nie dotarł. Też cię widzę. Nie broń się, bo chcę cię zabić. <laughs> mm.
Eee... Hello? Jest ktoś w domu? Zostałem Jolkę? Jakiś skrót? A, to skrót z dołu. Okej, fajnie. Coś tu mamy ciekawego? Ten? Nie, to tylko po prostu element otoczenia. Eee, dobra. Idziemy dalej na górę. What a thrill! Mm. Okej, chyba to jest jedyna droga na górę. <laughs> No tak ledwo, bym powiedział. O boy. Wracamy na ścieżkę, no. To nie jest nasza wina, że zboczyliśmy z kursu, prawda? Dobra. O. Drzwi. A. Nie mam zupełnie pojęcia, gdzie jestem. Okej, jeden załatwiony. Kończ waść, wstydu oszczędź. Ej, no zrobiłem ten zasrany unik.
No chyba ty mi, na tym to polega, że ty mi przeszkadzasz, bo ja gram se w grę, nie? I... Jo. <laughs> O, dobra. Punkt do medytacji. I myślę, że tutaj można skończyć odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym. Trzymajcie się.